Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny, dziesiąty już odcinek budowy Brindleton Bay. A dzisiaj trochę remake, trochę połączenie moich dwóch chyba ulubionych buildów. Jednego bardzo starego, którego nie ma na kanale i jednego, który jest, czyli lodziarnia z przyczepą. Oczywiście z użyciem ekożycia. Tak jak mówiłam o zerowej, udało mi się pobrać wszystko bardzo szybko, od-, odpalić Simsy i jednak nagrywałam już z dodatkiem. Tak więc dzisiaj to będzie takie preludium, trochę wstęp właśnie do weekendu, w którym będziemy bardziej już się zajmować Evergreen Harbor konkretnie i dodatkiem całym, ale tutaj już sobie pewne rzeczy gdzieś tam się pojawiły, gdzieś tam je użyłam i dodatkowo oczywiście są drabiny, także kolejny fajny bonusik. Powiem Wam ogólnie, że plan był troszeczkę inny, jeżeli chodzi o to miejsce. No oczywiście lodziarnia jest inspirowana tą lodziarnią, którą mam w galerii, ona jest tylko mniejsza bodajże, ale po prostu potrzebowałam dużo mniej miejsca i stwierdziłam, że w tym wypadku zrezygnuję ze stolików takich typowych i zrezygnowałam też z takiej części dla właściciela, którą zwykle mam, no bo jednak jest ta przyczepa, więc ta część taka gabinetowa nie jest potrzebna. Na początku przyczepa miała być pod kątem, ale okazało się właśnie wczoraj, nie pomyślałam w ogóle o tym, powiem wam szczerze, naprawdę nie pomyślałam o tym, że drabiny nie będzie dało się ustawić pod kątem, że drabina będzie jako schody. Gdzieś nie dotarło to do mnie, nie wiem. W każdym razie wczoraj jak to ogarnęłam, to sobie pomyślałam, że no to lipa. Bo miało być bardzo podobnie, tak, tylko że przyczepa miała być pod kątem. Ale już w tym wypadku drabin robił mi się dzióbek, który wyglądał śmiesznie po prostu. A potem jeszcze okazało się w trakcie, a jak już próbowałam oczywiście z tym, z tym dzióbkiem robić w nocy, no to okazało się, że pod kątem jak próbuję do ściany dostawić szafki kuchenne, to one mają jakieś dziwne cienie tam. Tak więc zrezygnowałam z tego pomysłu i pomyślałam, że zrobię inaczej. W ogóle tą przyczepę to ja robiłam pięć razy, tego nie macie na nagraniach, bo ja po prostu usuwałam te nagrania. Ale było pięć pomysłów, tu gdzieś kolorystyka nie grała, tu gdzieś pomyślałam, że może inny kształt, też nie grało to. I stwierdziłam, że czemu nie pójść w klasyka i nie wziąć tej przyczepy, która jest stworzona właśnie w Strangerville, w tym parku przyczepowym, dodać jej oczywiście tylko drabinę, pozmieniać odrobinę, no bo jednak mamy tutaj nowe rzeczy i stwierdzić, że przejechał sobie ze Strangerville do Brindleton Bay. Bo myślałam bardziej, że to jest właścicielem jest taki facet tej restauracji i taki chłopak młody, można powiedzieć, i on tak sobie żyje właśnie w przyczepie, trochę tak po spartańsku, chociaż tam jest bardzo luksusowo w środku, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Dlatego też musiałam trochę przerobić środek, bo jednak wolałam bardziej nowoczesny środek w porównaniu do tego, co było wcześniej tam. Tak więc skopiowałam tą przyczepę, zmieniłam oczywiście drabinkę, zmieniłam wnętrze, we wnętrzu mamy i te szafki z ekożycia, później z debuga wyciągnęłam jeszcze telewizor, ten, który wam mówiłam, pokazywałam wam na live'ie.
Oczywiście ten stolik taki typowo kojarzący się z dwójką, taki plastikowy. Jest ta mała lodówka i tak dalej, i tak dalej. Na podwórku jeszcze też troszeczkę zmieniłam, a na dachu postawiłam kolektor słoneczny, panel słoneczny, także też fajnie daje nam jakiś element, że sobie produkuje tą, ten prąd, którego, z którego korzysta w przyczepie. Na pewno jak będziecie grać, to możecie sobie jeszcze czegoś tam podostawiać. Ja jestem ogólnie bardzo zadowolona, a drugą połowę tego właśnie, tej działki, bo to jest ta trzydzieści na dwadzieścia, w lesie takim, zajmuje właśnie lodziarnia. Jeżeli chodzi o menu, na końcu będziecie je mieli. W menu mamy przede wszystkim lody, ale i tam pizza się zdarzyła, jakieś tam musy takie pojedyncze, jakieś picia, napoje też są. Jakby nie ma takiego jedzenia typowego, no poza tą pizzą, ale wiecie, żeby był jakiś taki większy asortyment w tej restauracji, bo myślę, że ona będzie fajna pójść z tego kościółka, który był zrobiony na przykład tutaj później, sobie się pobawić, posiedzieć. Myślę, że z czasem jeszcze coś tam pewnie dołączę, zanim wstawię całe miasto, bo wiecie, czasem się coś przypomina po wszystkim już, ale tutaj stwierdziłam, że pójdziemy w taki klasyk, jeżeli chodzi o kolorystykę. Mamy żółty, niebieski, takie mocne. Tamta była bardziej różowo-niebieska, ta, która jest w galerii. To jest jednym z popularniejszych w ogóle buildów moich e, z pobrań. Ta jest bardziej taka żywa, mocna. Mamy tutaj trochę neonów, dużo roślinności. Stoliki są właśnie takie typowe, podwórkowe. Nie są to tak jak tam takie stoliki bardziej restauracyjne, a takie właśnie jak idziecie do parku czy gdzieś. Mamy jakieś dekoracje, gdzieś tam słodsze, mniej. Do tego oczywiście lampeczki z tego toddlerowego stuff packu, bo one są tak naprawdę niezastąpione, one są malutkie, fajne. Wcześniej tam były z miejskiego życia, ale one są ogromne i są te słupy ogromne. A tutaj potrzebowałam czegoś troszeczkę mniejszego i te lampeczki zawsze się sprawdzają. Oczywiście w środku mamy też toaletę z boku dla klientów taką, a w środku mamy głównie tylko rzeczy do restauracji. Jest tam na tyle dużo miejsca, że fajnie by było dostawiać sobie co jakiś czas projektor, ten wielki, taki podwórkowy typowy, jeżeli ktoś ma kino domowe, i robić sobie właśnie takie wieczorki z projektorem, poprzesuwać stoliki, postawić scenę, D J-kę i można tam D J-ować, także jest bardzo dużo możliwości, mimo że to jest restauracja tylko, to jakby mam wrażenie, że ona jest dość elastyczna. I w przypadku jak na przykład będzie wieczorek filmowy, to można dodać do menu wtedy popcorn, żeby sobie kupowali. Chciałam właśnie, żeby to było takie progresywne, że macie jakąś podstawę i można coś z niej więcej zrobić. I z jednej strony może na dobre wyszło, że pomyślałam o tej przyczepie też właśnie, żeby ją połączyć z tym, bo raz, że to jest jakby połączenie dwóch starszych buildów, to dodatkowo też miałam troszeczkę mniej pracy, bo powiem wam, że dawno nie byłam tak zmęczona w nocy. Ale myślę, że przez to, że tydzień był dość ciężki, miałam i zakładanie zmywarki i jeszcze parę innych rzeczy tutaj jakby prywatnie, plus tak jak wam mówiłam na live'ie wczorajszym, siekły mi wszystkie zapisy no C C, Tam potem odkryłam, że jeszcze chyba dwa mi nie działały, ogólnie ze trzy zapisy mi nie działały, a przede wszystkim nie działał mi ten, na którym było Brindleton Bay. Okazało się, że mam tylko trzy z ośmiu buildów zapisane, także nie powiem, zachwycona nie byłam. Wręcz mogę powiedzieć, że byłam zdenerwowana. Bałam się, że będę musiała właśnie czy odtwarzać to wszystko od nowa, a to by było ciężkie dość. Ale tak jak mówiłam wam, zawsze trze- trzeba czekać na patcha. I patch wyszedł, patch wyszedł od razu w nocy, także bardzo szybka reakcja. Jakoś chyba po dwudziestej drugiej miałam aktualizację i gdzieś bliżej dwudziestej czwartej już miałam wszystko rozwiązane i o dwudziestej czwartej równiutko był dostępny dodatek na Originie. Wgrał mi się, siadłam, no i mówię, parę się razy po, pomotałam z tymi właśnie przyczep- z tą przyczepą przede wszystkim, bo ona sprawiła największy problem. Pobawiłam się trochę też z tymi oknami, fajnie, bo mogłam w tej przyczepie właśnie zmienić troszeczkę ten taki przód dzióbek jakby, co tam jest, było wcześniej już postawione biurko i tutaj jest tylko troszeczkę zmienione, żeby te okna były bliżej siebie. Zmieniłam też okno główne na te takie nowe okno, które ma te wypusty całe takie zrobione, jest trzy D fajnie. Doprawiłam właśnie, poprzerzucałam parę rzeczy, zrobiłam jeszcze taki bardziej do posiedzenia przód, że nie ma kanapy, a są fotele, jest też ten w środku ten fotel z nowego dodatku, on jest bardzo ładny, taki z napisami. Fajnie jest tak, mam wrażenie, troszeczkę bardziej męsko, plus właśnie jest bardziej nowoczesna kuchnia tam. I jest pralka ogólnie też wewnątrz. Stwierdziłam, że dorzucę pralkę mu, skoro wszyscy mają, no to czemu ma nie mieć ta przyczepa pralki, ale na podwórku są sznurki, dajmy na to, że one są rozkładane i zabierane też ze sobą. Wszystko jakby można zmieścić do środka i się przemieścić. Ogólnie mam nadzieję, że Wam się spodoba, że Wam się spodoba w ogóle taki pomysł. Tak jak mówiłam, nie byłam w stanie powiedzieć Wam, czy to jest domek, czy to jest coś innego, bo to jest i domek, i coś innego. Takie dwa w jednym właśnie. Wiecie, że ja uwielbiam restauracje, więc też no, będzie tych restauracji dużo. Tak samo będą chyba trzy restauracje w Evergreen Harbor. To już Wam zdradzę, bo, bo mam, mam na to ochotę i mam masę pomysłów na to przede wszystkim. Wiadomo, że jeżeli ktoś nie ma tego dodatku z restauracjami, to może zrobić tak jak właśnie w każdym mieście jest po prostu bar, tak? Wyrzuci, znaczy wyrzuci te rzeczy ogólnie po, przy pobraniu, a przerobicie sobie to na jakiś taki fajny bar. Ale sama uwielbiam po prostu dodatek, dodatek ten z restauracjami. On właśnie pozwala na to, że zrobicie sobie parcelę, która jest tak naprawdę i funkcjonalna już, i można do niej dorzucić jeszcze różne funkcjonalności. Jest bardzo przydatna. Przynajmniej przy moim typie rozgrywki oczywiście. Więc oczywiście nie mogłam się powstrzymać, plus też ta lodziarnia to już jest stara w tym moim, w tej mojej galerii tutaj jest taka w innym wydaniu dużo. Też jest to szopa oczywiście, też jest taka obskurna trochę można powiedzieć, że wiecie, tak może bardziej, że mała, ale myślę, że idealnie pasuje i pasuje też klimatem tam. Takiego właśnie młodego biznesu, próby dorobienia się w jakiś tam sposób, trochę może szalonego pomysłu. I tam między drzewami, na tej górce, tak fajnie jakoś sielsko się to jakby wydaje mi. I takim sposobem mamy już dziesiąty odcinek, także jeszcze zostało sześć buildów. No ja wiem, że wydaje się mało, ale z drugiej strony to największe nam zostały. Ale zbliżamy się tutaj do końca.
Z kolei właśnie mam też Evergreen Harbor zaplanowane całe, także ten problem z które miasto robić teraz, bo już ta Glimmerbrook się skończyło, to ten problem się sam rozwiązał, bo dosłownie do, domki, budynki, w ogóle wszystko samo się rysuje i samo się planuje, także zobaczycie na pewno już w weekend cały Evergreen Harbor, nie, że nie, że wszystkie buildy, no też bez przesady, no nie, ale cały weekend będzie poświęcony właśnie nowemu dodatkowi, będziemy mieli i taki jakiś room build, można powiedzieć, i będzie speed build oczywiście, i dwa będą speed buildy z budowy Evergreen Harbor właśnie, bo chcę też trochę luźnych takich porobić, takich jakby poza, jeżeli komuś się podoba ta historia Evergreen Harbor i zależy mu bardziej, żeby zatrzymać to, co tam już jest, no to wiadomo, jakieś tam domki w klimacie się pojawią. Natomiast oczywiście budowa Evergreen Harbor będzie zakładała to z góry, że ja te wszystkie rodzinki też tam dorobię, jakieś nowe. Ogólnie będzie, to będzie taki zapis, który będzie bardzo wymagający, bo jest dość mało działek, znaczy nie mówię, że jest mało, bo jest ich piętnaście, więc nie jest tego dużo, znaczy nie jest tego mało właśnie, ale też jakby nie jest tego dużo, bo już trzy odpadają nam na community loty, czyli te takie miejsca, gdzie, które wpływają na całe to miasto, a cztery działki to są mieszkania, więc mamy tutaj już troszeczkę mniej i cała reszta, która nam zostaje, czyli tych działek osiem, to są trzydzieści na dwadzieścia działki, czyli dość małe, tak? Ale uwierzcie, rozwinęłam to, będzie dużo, tak jak tutaj macie w, właśnie w Brindleton Bay macie ten i chyba jeszcze, znaczy nie ten konkretny, tylko ten taki domek z piekarnią i jeszcze planuję właśnie ten drugi domek w tej części z parkiem i ze stodołą, że one są jakby na dwie rodziny, to też coś takiego tam planuję, no bo powiem wam, że fajnie, fajnie jest tak, naprawdę fajnie jest tak troszeczkę tu zapełnić, właśnie trzymać się tego ekożycia, takiego życia trochę mniejszego, można to tak nazwać bardziej? Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, takiego, że jakby macie dużo simów, ale różne rodziny, bo chciałabym właśnie taki, taką różnorodność tutaj wprowadzić większą. Tak więc ten zapis będzie wymagał ulubowania w dużej ilości simów naraz. Ale to już jutro, a na dzisiaj rozgrzewka, zakończamy rozgrzewkę. Dajcie znać, jak wam się podoba, jak wam się podoba pomysł w ogóle. Czy ta lodziarnia pasuje do klimatu Brindleton Bay? Myślę, że dla mnie ogólnie tak, ale dajcie znać oczywiście. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. W weekend będą cztery odcinki, także będziecie mieli co oglądać. Jeżeli ktoś chce jako taki przegląd mniej więcej, fakt, że jeszcze bez dodatku, to wczoraj na live'ie było, pokazywałam wam rzeczy z debuga i ogólnie jakie rzeczy tam się pojawiają oraz oczywiście wszystkie first looki, które gdzieś tam są u innych Simstuberów. A ja na tą chwilę nie przedłużam, dziękuję za uwagę, do usłyszenia i pa pa!